Dzisiaj jedziemy do opuszczonego domu.
Ej, chodź, to może normalnie buta, ja pierdolę.
Ej, nikogo tu nie ma?
Ja pierdolę. Dzięki.
To oczywiście włazisz, nie?
Sam gruz.
Ale nie jest to w złym stanie.
Tu masz sam gruz.
Mhm. Wszystko zarośnięte. Hmm.
Jest trochę wira. Masz chatę normalnie. A patrz, jak to jest w dobrym stanie.
Można wejść? Ja robię na...
Normalnie. Masz wejść na ulicę.
Tu ludzie chodzili, bo tu są te rzeczy jakieś. Łóżki. Kibelek. Tu jest wejście i tam jest generalnie ulica. Nie to się wystraszyłam. Nie strasz mnie.
No.
Ciebie.
Co ty robisz?
Ja? Urbexuję. W ogóle do góry można iść.
Co?
Ja pierdolę. No do góry mówię, że można iść.
No.
A, to tu jesteśmy. Ale zarośnięte.
A w ogóle nie wiem, jak się ten... Pójdziesz do góry?
To co pisze na ścianie.
Głos.
Co to znaczy duch? <laughs> Po angielsku.
Domyślał się. dwa tysiące siedemnaście. Dzienny.
Jak zwykle wszędzie jest syf, wszystko porozwalane, bo oczywiście ktoś tu wszedł i to już narobił. Muszę bardzo... No tylko gumka tu jest. No, oshi.
Była łazienka.
A tu dużo budynek. No to była musiała być łazieneczka. Z widoczkiem. A dużo okno. Śmieci, śmieci, śmieci. Ej, tu był balkon. Wow. Ej, tu jesteśmy od strony ulicy.
No, łazienka.
Mm, tu jest balkon. Przeraża mnie tutaj to, co jest napisane.
Ale wystraszyła.
A bo myślałem, że ktoś mówi, przepraszam, nie? Pełno szkła, jakąś pajęczynę tam.
Ty masz teraz?
Patrz, to był ten, to jest balkon. W dodatku szklany. A tu musiało być kiedyś ładnie.
No. Proszę.
No, ale świeży jakiś.
Dobra, chodź.
O, akurat zacząłem takie pomieszczenie.
Zrób.
Do czego to są? Patrz, co tu jest, co tu jest na tych ścianach?
Kamień.
Śmieszne coś do góry, od lampy.
Łysy.
Co to jest? To już jest trochę przerażające. Dosłownie ławeczka. Napetki jest. Miejsce.
Łysy.
O.
Ej, Fajny ten widoczek.
No. O, patrz, jaki tu jest ładny widoczek. Ale fajny widoczek. O to chodzi, że znowu balkon. A to patrz, to pa, albo ładna lampa.
No.
Od tego tutaj jest ten. W innym pomieszczeniu były te
To było. To się wygląda.
śliwki.
Może było teraz kiedyś.
Mhm.
Patrz, to sushi jest.
O sushi?
No. A patrz tam.
Ale ziarenka czarnuszki. O, biedronka.
Masz kawałek tego.
No, tego sufitu. Ładne widoczki. Jest jakiś but dziecka, patrz, sandał.
Ja pierdolę, to tak. To jest jakieś...
Piórnik chyba. No i konfiturki.
To krzesło są.
Mam jeszcze jeden budynek. Ale tu no już raczej nie wejdziemy do niego. A to był ten dom, w którym byliśmy.
Fajny numer. A tam dobra.
Ku domu taki jeszcze krzaczek tutaj rośnie.
Pożyczek.
Generalnie dom stoi przy ulicy, w którym przed chwilą byłyśmy. I nie mamy pojęcia, w którym roku został wybudowany, w którym roku został opuszczony. Nic nie wiemy na ten temat, bynajmniej na chwilę obecną. Nie, nie wiesz, kiedy został opuszczony, nic, nie? Co najlepsze, że z przodu od ulicy na bramie pisze, to był kiedyś autokomis i tam nawet pisze jeszcze taki jest napis. O, o tym napisie wam mówiłam i tutaj mamy, które było czynne. To jest główna brama, my wyszłyśmy od y, dupy strony, że tak powiem. A i żeby nie było, z tyłu wejście do tego domu było otwarte. Znaczy nie było żadnej bramy ani niczego, o to mi chodzi. Po prostu, bo można tam wejść.
Nie było włamania.
O, no właśnie, żeby nikt nie pisał, że się gdzieś włamuje. I zanim zaczęłam nagrywać, to w ogóle sprawdziłam, czy nie ma tam żadnych kamer, ani czy jest w ogóle bezpiecznie po prostu. <laughs> Także no, żeby nie było.